Crochet.pl. Szydełkowanie moją pasją.
Witajcie. Chciałam dzisiaj pokazać Wam pewien bardzo ciekawy i oryginalny element, na jaki natrafiłam we wzorze serwetki, którą obecnie dziergam. Wcześniej takiego elementu nigdy nie robiłam i muszę Wam się przyznać, że miałam trzy podejścia. Nie bardzo umiałam sobie na początku poradzić i wydziergać tego elementu. Natomiast za trzecim razem wydaje mi się, że złapałam już, o co chodzi i chciałam Wam pokazać, gdybyście kiedyś natrafili na taki motyw w serwetce, we wzorze, który będziecie dziergać, szydełkować, jak ja sobie z tym motywem poradziłam. Nie jestem do końca pewna, czy o to autorowi chodziło, niemniej wydaje mi się, że wychodzi ok i tak może być. Jak widzicie, jest to taki szlaczek zakręcony. O, taki esy, floresy naokoło mojej serwetki. <clears throat> To nie jest brzeg, dalej serwetka będzie jeszcze większa, natomiast jest to taki element okrągły, okrążenie, które pojawia się w środku serwetki. Pokażę Wam teraz fragment schematu, jak to wygląda rozrysowane. Wygląda to w następujący sposób, a więc najpierw wykonujemy okrążenie 12, a więc oczka łańcuszka, a potem okrążenie 13 obrabiamy te oczka łańcuszka półsłupkami. Wydaje się to bardzo proste, w rzeczywistości wykonanie nie jest tak łatwe, ale można sobie z tym poradzić. A więc, moi drodzy, na początku robimy te oczka łańcuszka, a więc takie łuki powstają. Dokładnie oczek łańcuszka jest 21. W ten sposób to wygląda. Nie za ciekawie. Gdy mamy już naokoło zrobione łuki, zaczynamy obrabiać je półsłupkami.
Na początku wykonujemy 27 półsłupków, a więc cały ten łuk obrabiamy, pierwszy łuk półsłupkami i tych półsłupków jest 27. To jest pierwszy łuk. I kiedy już mamy obrobiony pierwszy łuk 27 półsłupkami, no to teraz uwaga. I ja to robię tak. Ten łuk kolejny, który mam do obrobienia, podkładam sobie pod ten już obrobiony. Tak samo moja nitka, którą tu trzymam, jest między łukiem do obrobienia a łukiem już zrobionym. W ten sposób. Tak to wygląda. I teraz muszę zrobić 10 półsłupków. 10 półsłupków na tym moim łuczku nieobrobionym, który znajduje się tutaj pod łukiem obrobionym. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, jeszcze 1, 10. Mam ich 10. I teraz liczę sobie w tą stronę, odliczam 10 oczek. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, tu jest 10. I teraz wbijam się w to 10. oczko oczkiem ścisłym. Przeciągam, przeciągam. Mam już taką pętelkę obrobioną, zamkniętą, a tutaj niżej mam łańcuszek. I teraz łapię pod łańcuszek i przerabiam pierwszy półsłupek. Widzicie, powstała mi taka pętelka, takie oczko czy łezka. No i teraz muszę zrobić 17 półsłupków, prawda? Bo tu miałam 10, w sumie mam mieć 27, a więc 17. Pierwszy już mam.
Już mam ich 8, 10, 15, jeszcze 2 i jeszcze 1. Ok. Mam obrobione. I teraz znowuż wykonuję tą moją łezkę, a więc jeszcze raz pokazuję. Podkładam sobie pod obdziergany łuk mój łańcuszek, ten łuk z łańcuszka. Natomiast nitka znajduje się między tym łukiem a tym łukiem już obrobionym. W ten sposób. I teraz wbijam się pod łuk. Może ja trochę dalej, będzie łatwiej może widzieć. Widzicie? Tutaj jest pod spodem. Łapię nitkę i obrabiam mój łuk półsłupkami. Tych półsłupków ma być 10. Już jest 7 i ostatni 10. Gotowe? By stworzyć łezkę, muszę tutaj połączyć. Odliczam sobie 10 oczek od dołu. 1, 2, 3, 4, 5, 7, 8, 9. Tu mam 10. Łapię oczkiem ścisłym.
Przeciągam nitkę w ten sposób. I następnie robię pierwszy półsłupek z kolejnych 17 już na moim łańcuszku. I tak to wychodzi, moi drodzy, spójrzcie. Myślę, że jeszcze ładniej będzie to wyglądało po rozpięciu, usztywnieniu i ułożeniu odpowiednim tych oczek, tych łezek przed wyschnięciem. Wtedy one nabiorą jeszcze ładniejszego kształtu. Natomiast na zdjęciu w gazetce to okrążenie wygląda tak. Moi drodzy, serdecznie Was zapraszam na mój blog www.crochet.pl oraz zachęcam do subskrypcji mojego kanału na YouTube. Pozdrawiam. Szydełkujesz? Fajnie. By otrzymywać nowości szydełkowe, subskrybuj mój kanał. Wystarczy, że klikniesz.
Crochet.pl. Szydełkowanie moją pasją.